A twój tatuś co robił?
Mój w Armii Krajowej był.
Na koniu jeździł.
I bronił Polski i Boga. Tak, w artylerii konnej był.
No toż mówię, że na koniu jeździł.
No.
Na kasztance.
Była u nas w Wilkowie kaszanka. I ja jeździłem.
I też broniłeś?
Ja jeszcze nie żyłem, ale tatuś tak.
No ja wiem, opowiadałeś.
No, mam legitymację ojcowskie. Przerobią, o, i już przerobiałem, że mama na strychu. Byłeś na strychu. Czy mama leży na strychu?
Nie ma tam żadnej mamy na strychu.
To dlaczego one pierdolą? Powiedz twoje koledzy, twoje przyjaciele. Razem co wódkę chrają. Pod A B C.
Piwo, wino, wódka.
Tak.
Gin.
Wszystko. Ale mnie położą.
Kładą cię, wszyscy kładą. Jakoś nie mogą położyć.
Ty chcesz bardzo.
Położy...
Bardzo chcesz.
Położyć ciebie?
Tak.
No, po to masz wersalkę nową.
Nie, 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 nie. Do innego domku.
A do jakiego domku ja chcę cię?
Wiecznego.
Ja ciebie chcę do domku wiecznego?
Tak.
Ta, tak ludzie mówili?
Tak.
A, to do, to słuchaj ludzi. Słuchaj ludzi.
Twoje przyjaciele pod sklepu.
Tak, o tak.